Czujecie ten podmuch gorąca? To smocze płomienie, w których wykuto Dragon's Dogma 2. Ta gra nie boi się robić rzeczy po swojemu, a najciekawsze przygody oferuje graczom lubiącym podążać własnymi drogami. Fanom pierwszej odsłony przyszło czekać blisko 12 lat na premierę Dragon's Dogma 2. Sequel miał być większy i lepszy pod każdym względem od swojego i tak bardzo udanego poprzednika. Capcom, przygotowując kontynuację, miał w zamyśle jedno: uwolnić pełnię potencjału i zrealizować w końcu wszystkie pomysły oraz wizje, jakich poprzednio urzeczywistnić się nie dało. Czy tym razem faktycznie tak się stało? Przekonajmy się. Zacznijmy od wytłumaczenia, czym właściwie jest Dragon's Dogma 2. Odpowiedź wbrew pozorom nie jest taka prosta, bo raz, że to gra o skomplikowanych zależnościach między systemami rozgrywki, a dwa, strasznie przy tym dziwna i pod wieloma względami po prostu inna od konkurencji. W teorii to fabularne RPG akcji, mi jednak zabawa bardziej przypominała symulator fantasy, gdzie opowieść to drugorzędny dodatek, a na pierwszy plan wysuwa się konwencja drogi, powolna eksploracja świata na piechotę oraz rzecz jasna emocjonująca walka. Główny wątek fabularny to opowieść z pogranicza heroicznej fantastyki. Wcielamy się w wybrańca i musimy odzyskać utracony na rzecz uzurpatora tron. Ostatecznie poza politycznymi przeciwnikami przyjdzie nam zmierzyć się z wielkim smokiem, który na początku gry zabrał nasze serce, naznaczając nas jako mitycznego Arisena, bohatera, którego przeznaczenie, choć teoretycznie z góry określone, możemy jako gracz przerwać. Przed chwilą powiedziałem, że gra jest inna i dziwna na tle konkurencyjnych produkcji, więc wypadałoby rozwinąć tę myśl. Przede wszystkim druga Dogma stoi mocno w kontrze do tego, co reprezentują współczesne i przez wielu uwielbiane produkcje AAA. Nie jest to gra, która prowadzi użytkownika za rękę. Choć główne cele są często oznaczone na mapie, to w tym wypadku czuć, że twórcy zawierzają graczowi. Głupio to chwalić, ale to naprawdę powiew świeżego powietrza, gdy wysokobudżetowa gra świadomie pozwala graczom uczyć się na błędach, jak i odkrywać rzeczy na własną rękę, niczym w fantastycznym Elden Ringu. Podczas zabawy sam miałem początkowo głupie problemy z, wstyd się przyznać, wykonaniem kilku prostych questów, choćby dlatego, że część z nich wymaga po prostu myślenia, słuchania i przeczytania notatek, zamiast ślepego podążania za znacznikiem. No kto by pomyślał takie rzeczy w 2024 roku. Bardzo mi się to podobało i widać, że twórcy za nic mają wygodnickie przyzwyczajenia współczesnych graczy. Tak więc szybka podróż jest maksymalnie ograniczona i gra wymusza częste bieganie z buta. Dopiero po kilkunastu godzinach dostrzegłem, że stoi za tym faktyczny projekt rozgrywki, a nie tylko kaprys studia. Sama mapa jest zazwyczaj wolna od znaczników i to głównie od naszej ciekawości zależy, ile atrakcji odnajdziemy. To także gra o strasznie powolnym początku, gdzie pierwsze godziny przypominają wypełnianie obowiązków podrzędnego pazia, bez jakiejś szczególnej ekspozycji fabularnej i treściwych zadań. Łatwo mi sobie wyobrazić, że wielu graczy odpadnie już na tym etapie i da sobie spokój z całą resztą, uznając, że gra nie szanuje ich czasu i jest przy tym mało intuicyjna. A szkoda, bo Dragon's Dogma 2 zyskuje niesamowicie z każdą kolejną godziną i sam w połowie fabuły zmieniłem diametralnie nastawienie do gry, łapiąc apetyt na więcej.
W tym właśnie miejscu wchodzi ten wcześniej przytoczony symulator świata fantasy, gdzie imersje budują nam ciekawsze zadania spoza wątku głównego oraz cała seria pomniejszych i losowych interakcji płynnie łączących się w duże, skomplikowane wydarzenia. Nie zapamiętam drugiej Dogmy za historię Arizena, a za podróże po świecie, w którym cały czas coś w naturalny sposób przyciągało moją uwagę. Niejednokrotnie przeżywałem mikroprzygody powstałe z przypadku, jak wtedy, gdy w trakcie jednej podróży zastała mnie noc, a widoczność spadła do 2 metrów. Błądziłem po omacku, aż doszedłem do konturów budynku, które w rzeczywistości okazały się wielkim ogrem, niespecjalnie ucieszonym z naszego spotkania. Pewnie dlatego w czasie walki po prostu chwycił mnie za fraki i rzucił kilkanaście metrów dalej prosto w pobliski obóz goblinów, które oczywiście radośnie dołączyły do mordobicia. Gdy udało mi się wdrapać na prześladującego mnie kolosa, by odwdzięczyć się za nieszczęścia dźgnięciem w oko, ten tylko bezceremonialnie zrzucił mnie na ziemię, lecz przed obrażeniami od upadku uratował mnie pionek, samodzielnie stworzona postać o zaawansowanym SI, która wspomaga nas w walce i eksploracji. Ten w ostatniej chwili zdołał mnie złapać. Cała akcja wyglądała na świetnie wyreżyserowany skrypt, a podobnych chwil doświadczyłem wielokrotnie i branie w nich udziału to serio przeżycie jedyne w swoim rodzaju. Wtedy dostrzegłem, ile ta gra zyskuje na tym całym powolnym wędrowaniu w grupie naszych towarzyszy. Wygodnickie korzystanie z szybkiej podróży sprawiłoby, że gracz nie dostrzegłby wielu bardzo ciekawych zależności, jakie na każdym kroku pojawiają się w tym świecie. Jak w Skyrimie, tak i tu imersję lepiej budowała cała otoczka gry zamiast fabularne zadania z głównego wątku. To gra stworzona do doświadczenia jej we własnym tempie, a pośpiech nie jest tu wskazany. Najlepiej bawiłem się, gdy leniwie odkrywałem atrakcje otwartego świata, podziwiając jednocześnie śliczne widoki i wykonując poboczne aktywności, takie jak zadania polegające na odnalezieniu skrytobójcy, który czai się w tłumie i czyha na życie kapłanki wykonującej święty rytuał, lub próba rozwikłania intrygi aptekarki trującej swoich pacjentów. A poza wspomnianym aspektem symulacyjnym doceniam bardzo system walki. Emocjonujący, satysfakcjonujący i w odpowiednich momentach pompujący w żyłach adrenalinę. Najbliżej mu chyba do serii Monster Hunter, szczególnie gdy wybierzemy klasę powolnego wojownika i walczymy z użyciem dwuręcznego miecza. Potężne uderzenia posyłają przeciwników wysoko w powietrze, zadając jednocześnie ogromne obrażenia. Bardzo efekciarsko wygląda także magia, pozwalająca stworzyć chociażby lodowy kolec, po którym następnie biegniemy, aby wskoczyć bestii na grzbiet. Równie praktyczny jest łucznik posyłający w stronę przeciwników ekspresowe salwy strzał. Jego obecność jest nieoceniona w trakcie walki z harpiami. To wszystko sprawia, że wybór klasy ma tutaj ogromne znaczenie i bardzo wpływa na przebieg starć. Na szczęście twórcy oddali do naszej dyspozycji możliwość swobodnej zmiany profesji, co przyda się w momencie, gdy odblokowujecie kilka dodatkowych klas. I wszystko byłoby pięknie, gdyby tylko nie ta nieszczęsna optymalizacja. Konsolowa wersja Dragon's Dogma 2 desperacko walczy o utrzymanie 30 klatek na sekundę, ale często przegrywa tę batalię. Gra naprawdę cieszy oczy i robi często użytek z zaawansowanej fizyki, co jednak prowadzi do dużych spadków płynności. W miastach przy szybkich ruchach kamery animacja często chrupie. Najbardziej krytycznego momentu doświadczyłem podczas jednej walki z gryfem, gdy w ruch poszła cała magia i wszystkie ataki sojuszników. Wówczas jestem pewien, że liczba wyświetlanych klatek spadła do jednocyfrowych wartości, bo cała gra na kilka sekund zamieniła się w pokaz slajdów. Jest to miejscami uciążliwe i psuje dobre wrażenie, które z kolei starannie buduje śliczna oprawa graficzna w klimacie charakterystycznym dla klasycznego fantasy. Na każdym kroku widzimy więc szlachetnych rycerzy w potężnych zbrojach i zakapturzonych magów, a kamienne budowle i zamki robią odpowiednio monumentalne wrażenie. Mnie szczególnie podobała się szczegółowo wykonana roślinność kołysana wiatrem. Dzięki niej przemierzanie lasów było prawdziwą przyjemnością. Pomimo problemów technicznych nie można odmówić grze Dragon's Dogma 2 tego, że stoi za nią wyraźnie ukształtowana wizja twórców, którzy nie zwracali większej uwagi na panujące dookoła trendy. To faktycznie gra skrojona wokół niezwykle spójnego pomysłu na eksplorację i walkę. Dzięki temu powstało RPG akcji unikalne na tyle, że nie jestem w stanie porównać go do żadnej gry. Nie licząc oczywiście jedynki. To chyba największa zaleta gry. I choć nie byłem do niej od początku pozytywnie nastawiony, to po czasie wsiąknąłem w ten świat bez reszty i najchętniej nie opuszczałbym go przez jeszcze wiele godzin. Nowa Dogma to kolejny tegoroczny hit i jestem pewien, że gra zajmie bardzo wysokie miejsce w listach najlepszych produkcji 2024 roku.